Marzena, Michał, Rafał, Ładzio, Mazik, Wilczek, hej! Podróż dookoła świata, płyniemy tam, gdzie sen. Warszawa, Dubaj, Manila, Sydney, Fidżi, Kiribati, Hawaje, Vancouver, Manitoba, Toronto, hej! Wodospad Niagara, wyspa księcia Edwarda. Nie ma Londynu, jest Lądek Zdrój, tak! Marzena, Michał, Rafał, Ładzio, Mazik, Wilczek, hej! Podróż dookoła świata, płyniemy tam, gdzie sen. Marzena, Michał, Rafał, Ładzio, Mazik, Wilczek, hej! Podróż dookoła świata, płyniemy tam, gdzie sen. Bob Stewart The Canadian, my z Bobem jak bracia brat. W pociągu skończyło się wino, Lola, ale dorwaliśmy się do zapasu w wagonie. Hej! Marzena, Michał, Rafał, Ładzio, Mazik, Wilczek, hej! Podróż dookoła świata razem aż po krańce snów. Fale kołyszą nasze imiona. Każdy dzień to nowa przygoda. Świat jest nasz, razem idziemy. Marzena, Michał, Rafał, Władzio, Mazik.
Poczekaj.
Czas przesiadki 11 godzin 55 minut w Manili. I z Manili lot numer PR211 z Manili do Sydney. Lądowanie 4 sierpnia o godzinie 8 rano czasu lokalnego. Lot odbędzie się na pokładzie.
Cofnij tam czy na Warszawę.
Łączny czas podróży to 39 godzin i 15 minut.
O kurwa. Zapraszam na film alfajet777 Lot dookoła świata.
A co tutaj masz?
Witamy, tanio nie będzie. Witamy na wyjeździe pod tytułem Tanio nie będzie.
Nie będzie.
Nie będzie.
Nie będzie tanio, koszty podliczymy dopiero po wylądowaniu.
Chyba że w Austrii będzie taniej, wtedy tak. W walucie.
Sankt Anton.
No tam jest najtaniej.
<laughs>
Marcin, bardzo ładna. O, i jest.
ستجدون بطاقة السلامة في جنب مقعدكم، وهي تشير إلى ضبط مخارج الطوارئ، أقنعة الأكسجين وسترات النجاة، كما أنها تبين لكم وضعية الانحناء التي يجب اللجوء إليها عند سماعكم كلمة brace brace. يوجد 8 مخارج للطوارئ، بابان في مؤخرة المقصورة، 4 نوافذ للطوارئ في وسطها، وبابان في مقدمتها. ستشدون على متن الطائرة في جميع الأوقات. وأن المياه وذلك واجبا للدخان.
W samolocie, fajnie, lecimy do fajnego miasta.
Fajną ekipą. Pozdrawiamy cię, Silvio.
Ja nic o tym nie wiem.
Fly Dubaj. Śniadanie. Omlet z ziemniaczkami, szynką i pysznym sosikiem. Do tego jest bułeczka, sałatka owocowa i jogurcik. Jeszcze jest woda, która mi spadła.
I widok na Karpaty w Rumunii.
Jesteśmy gdzieś na Rumunii.
Wylatujemy za chwilę z nad Karpat. I jak jest? Fajnie.
Fajnie. Fajną sztućce metalowe.
Metalowe sztućce, no. Jak w Pendolino. Jak jest?
Fajnie jest. Fajne śniadanie, fajny samolot, fajni ludzie, fajna składka, fajny pilot.
I metalowe sztućce są.
I mamy nawet
Lecę samolot.
To jest
Jest.
Fajnie jest, Rafał.
Fajnie. W Dubaju jest fajnie, to już któryś raz i jest fajnie.
I metalowe sztućce są.
Tak, metalowe sztućce były bardzo dobre i nasza ta inna linia lotnicza zapłaciła za posiłek, dlatego nas nakarmili.
Na drogę.
Sebastian, pozdrów wszystkich.
Witamy, dzień dobry, witamy w Dubaju. Jedziemy na Manilę, na Melinę.
<laughs> Na Melinę. <laughs>
Kierownik wycieczki.
Kierownik, tak.
To powiem wam, mózg od parady, człowiek chodzący legenda.
Na pokładzie Air Philipines z Dubaju do Manili. Przed nami 9 godzin lotu. Tam mamy około 9 godzin odpoczynku. Mamy w tej chwili 2 godziny opóźnienia z powodu usterki bodajże silnika, grzebali coś w silniku. I to jest dwugodzinnym opóźnieniem sobie spróbowaliśmy. Więc co dalej? Zobaczymy. Lecimy w nieznane, lecimy pierwszy raz poza bańkę komfortu kosmicznego, jakim jest Unia Europejska.
No cóż, ahoj przygodo, lecimy dalej. Jak, pani Marzenku?
Wspaniale.
Z panem Michałem, z panią Marzenką. Jak tam?
Jest?
Jak tam, panie Michale? Fajnie jest, nie?
Bardzo dobrze. Samolot ciasny, ale jedzeniem jestem zachwycony. Naprawdę dobrze. O, prądu brakło, prądu brakło.
O, będą. Ale powiem wam, to jest bardzo wygodnie, mamy dwuosobowe miejscówki. To jest nasza przyjaciółka z Filipin, młoda youtuberka.
Urocze dziewczyny. Weźmiemy.
The next day.
Manila.
I jesteśmy. Brawo.
Nasz hotel Hilton Express. Pokoje jednodniowe. Znaczy tak, dobowe. O.
Patrzę, to śniadanie bez
Jakaś speluna na bocznej ulicy z kablami wystającymi z elektryki. Tutaj jest w ogóle wjechać totalnie.
Sorry, idziemy do góry, do góry.
Tle i widać na dron. Szanowna małżonko Doroto,
Szanowny mężu Grzesiu.
zapakujcie swoje 4 litery z nami i lećmy na Maderę. To tylko 6 godzin, nawet 5 godzin. 5 z groszami, nawet nie poczujecie tego.